Witam wszystkich. Tym razem chciałbym Wam przedstawić powieść graficzną pod tytułem Diuna, Księga Pierwsza. Jest to adaptacja książki Franka Herberta, wydana przez Dom Wydawniczy Rebis w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Komiks tak oto się prezentuje. Jego cena detaliczna to jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Został wydany w takim formacie B pięć, w grubej oprawie, z bardzo ładną wklejką na początku oraz na końcu. Znajdziemy tutaj również informację o drugim tomie, o księdze drugiej, która zostanie wydana w roku dwa tysiące dwudziestym drugim dopiero, oraz taką notkę o autorach i osobach odpowiedzialnych za powstanie tego komiksu. E, jaka jest fabuła Diuny powieści graficznej? Historia rozpoczyna się, e, gdy ród Atrydów przygotowuje się do opuszczenia swojej dotychczasowej planety i wyrusza na Arrakis, tytułową Diunę. Jednocześnie jesteśmy świadkami rozmowy barona Harkonnenów, planującego wendetę na księcia Leto Atrydę. Żeby tego było mało, Lady Jessica, konkubina Leto i matka jego syna Pola, jest czarownicą, która musi poddać swojego syna pewnej próbie. Ma to związek z proroctwem, w które wierzą Fremeni, będący ludem pustynnych jakby nomadów zamieszkujących Diunę. Konsekwencją tego wszystkiego są późniejsze wydarzenia, które obserwujemy na stronach komiksu. Początkowo mnogość nazw własnych, imion, lokacji może przyprawić o lekką dezorientację, jednak ten efekt mija wraz z rozwojem wydarzeń. Diuna to adaptacja książki, więc powinna być w miarę wiernie, powinna być w miarę wierna pierwowzorowi. Niestety ja nie czytałem oryginału, trudno mi jest coś na ten temat powiedzieć, aby dokonać porównania. Ale sam autor mm, wspomina o tym, że zmieniono w tej powieści najmniej, jak to było konieczne.
Forma komiksu wymusza jednak zawarcie bardzo obszernej treści w skondensowanej formie i jest to dość mocno odczuwalne, szczególnie w końcówce tego komiksu. Momentami ilość ekspozycji staje się trochę męcząca. Sama historia jest bardzo ciekawa, intryga goni tutaj intrygę. Zależności polityczno-społeczno-obyczajowe są bardzo ważnym elementem fabuły i poświęca się im bardzo sporo uwagi, no, bardzo dużo uwagi. To nie jest takie zwykłe science fiction, gdzie obserwujemy statki kosmiczne, walki na jakieś tam blastery i tego typu rzeczy. Postacie są bardzo wyraziste, mają silnie podkreślone charaktery oraz ich intencje. Działania ich są zdeterminowane indywidualnymi celami czy przekonaniami. Dla przykładu książę Atryda jest osobą szlachetną, honorową i dobrą dla swojego ludu, natomiast baron Harkonnenów podły, okrutny człowiek, niegodny zaufania ciemiężyciel. No, co mogę powiedzieć o swoich doświadczeniach i znajomości jakby świata Duny? Nie znałem nigdy wcześniej tej powieści, nie czytałem książki, co już powiedziałem. Natomiast dawno, dawno temu miałem okazję grać w grę, grę komputerową Emperor Battle for Dune. To jest gra z dwa tysiące pierwszego roku, czyli od tamtej pory minęło już dobre dwadzieścia lat. I e, pozwoliło mi to mieć jakiś punkt odniesienia wizualnego, co mm, daje pewną satysfakcję właśnie później przy e, czytaniu tego komiksu. E, sam komiks jest wydany na papierze offsetowym. E, jest to bardzo dobrej jakości offset. On troszkę się odbija. No najbardziej tutaj to, to widać, gdzie są te ciemne takie zadruki. Ale nie zostawiam tutaj, dzięki temu, że to jest offset, nie zostają odciski palców i ja sobie to bardzo cenię. Jestem ciekaw dalszego ciągu tej historii. Wciągnęła mnie ona, zaciekawiła, na pewno będę chciał sięgnąć po książkę, jeśli pozwoli na to czas, gdzieś tam w przyszłości. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że również będziecie chcieli się przekonać, jak dobry jest komiks Diuna wydany przez wydawnictwo Rebis. Pozdrawiam.